Można je pokazać to w telewizji to.
Tak. Daj tam panu.
Dla.
Do którego warto pojechać?
No najpiękniejsze dla mnie to były góry.
Pan najbardziej lubi?
Tatry przede wszystkim.
Mhm.
A co trzeba było zabrać ze sobą na taką wędrówkę?
No co trzeba było? No ubrać się odpowiednio.
Mhm.
Buty to takie mieć dobre traki. Obuwie jest bardzo ważne.
Profesjonalny.
<laughs> Dzień dobry.
Plecak, do, do plecaka termos, no swetr jakiś odpowiedni, czapka.
A do plecaka co?
Zależy jaka była pogoda. No w górach to się zmienia pogoda. Przeżycie, że szliśmy do Ornaku, a ja się troszeczkę oddaliłem, bo idąc jakieś już trzysta metrów, <clears throat> nagle tam z krzaków ktoś wyskoczył. Mnie zamarło. No okazuje się, że to kobieta, która potrzebowała się tam gdzieś załatwić. Ja wrzaski słyszymy. Co się stało? Okazuje się, że ludzie tam często częstowali te niedźwiedzie. Jakieś się zjawiały, odwiedzały. I rzucili raz kanapkę, drugi raz, niedźwiedź posmakował, a oni szli marszem, no bo się bali, że ten, to niedźwiedź za nimi. Zerwał im ten plecak, no i do jedzenia się dostawał. Oni zdążyli uciec na drzewo. Przyjechała straż leśna, ktoś tam zawiadomił, że tacy i tacy są na drzewie i oczekują pomocy.